Druga edycja Freshlandu, ale tym razem poza oprawą muzyczną e, są również wystawcy ze swoimi ofertami. E, Co tutaj można znaleźć przy waszym stoisku?
Jeżeli o mnie chodzi, tutaj odpowiadam za dział pomp ciepła w naszej firmie eProsument. Generalnie głównym naszym produktem w tym dziale są pompy ciepła, jak sama nazwa wskazuje. Za to montujemy również instalacje ogrzewania podłogowego, instalacje wodno-kanalizacyjne, zajmujemy się również rekuperacją, czyli wentylacja mechaniczna z odzyskiem ciepła. Generalnie wszystko, co potrzeba w nowoczesnym domu, wiadomo, żeby, żeby zaoszczędzić pieniążki i żeby, żeby cieszyć się komfortem w budynku.
Tutaj też widzę samochód elektryczny.
No, Freshland impreza energetyczna, więc nie mogło nas zabraknąć, tak? Jako, jako firma zajmująca się branżą odnawialnych źródeł energii, tak? Oferujemy klientom naszym właśnie rozwiązania z tej dziedziny typu panele fotowoltaiczne, farmy fotowoltaiczne. Natomiast tutaj jest wystawa po sąsiedzku, ze względu na to, że w naszej ofercie też znajdują się ładowarki samochodowe, więc chcieliśmy to pokazać i ładnie komponują się z sąsiada autem.
E, Poza tym, że jesteście tutaj ze waszą ofertą, również jesteście sponsorami tej imprezy. Dlaczego?
Postanowiliśmy pokazać się, ponieważ jesteśmy firmą lokalną, tak, chcieliśmy pokazać, czym się zajmujemy. Poza tym fotowoltaika jest dosyć modnym, bym powiedział, ostatnio tematem, chociaż my osobiście, no, jako firma eProsument, zajmujemy się fotowoltaiką już od dwa tysiące czternastego roku. Także już mamy siedem lat doświadczenia, postanowiliśmy podzielić się tym doświadczeniem, pokazać się szerszej publiczności i stąd tu jesteśmy.
Ja muszę zdradzić, że jesteście moim e, ulubionym e, stanowiskiem z racji tego, że dzięki wam mam tutaj taką fajną koszulkę, ja może ją pokażę z napisem Freshland. Tak, można ją tutaj e, u was nabyć, prawda?
Oczywiście. Mamy tutaj właśnie wszystkie rozmiary, więc zapraszamy na stanowisko.
Poza koszulkami, co jeszcze można tutaj u was?
U nas w dniu dzisiejszym mamy tylko jedynie koszulki i kubki, ale na zamówienie robimy praktycznie wszystko. Każdy gadżet, jaki sobie wymarzycie, u nas można zrobić.
A powiedzcie mi, co sądzicie o tej imprezie jak ta? Czy powinno być więcej takich wydarzeń w Włocławku? Czy to jest fajna reklama e, dla waszego biznesu?
Oczywiście. Widzimy sporo ludzi, będzie jeszcze więcej. No i każda taka impreza to jest pobudzenie w ogóle społeczeństwa i, i w ogóle bardzo fajnie jest, naprawdę. Dla, dla biznesu to jest naprawdę duży plus. Ludzie poznają nasze marki. Głównie tu jesteśmy, żeby uświadomić ludziom, że takie coś istnieje, tak? Jak Czarny Eskimos, czy jak Porto, czy jak inne firmy, czy jak, jak Stowarzyszenie Rabat w L O. Po to tu jesteśmy. Żeby
Ja również muszę dodać, że wy również wspieracie takie wydarzenia, no bo również jesteście sponsorem e, tej dzisiejszej imprezy.
Tak, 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 ale to tak się nie chwalimy, ale czym więcej takich imprez w mieście, tym lepiej, więc wspieramy każdą taką inicjatywę. To nie jest nasza pierwsza inicjatywa i nie ostatnia.
Dzisiaj jest festiwalowe miasteczko. E, co dzisiaj e, przygotowaliście na swoim stoisku?
Na swoim stoisku przygotowałyśmy różne atrakcje dla dzieci, malowanie busiek, e, zwierzątka z balonów, e, wylepianki talerzykowe, a także moc atrakcji dla dzieci.
Rozumiem. A powiedzcie mi, co sądzicie o tego typu wydarzeniach? Czy powinno być ich więcej we Włocławku?
E, Jak najbardziej myślę, że to powinno być corocznie organizowane. E, Myślę, że to duża atrakcja przede wszystkim dla mieszkańców, e, dla osób młodych przede wszystkim, żeby wyjść z tego domu, rodzinie też spędzić czas, także naprawdę myślę, że powinno to być co roku organizowane.
A jeżeli chodzi o zainteresowanie, czy ludzie podchodzą, pytają się?
E, Na razie jest troszkę mało osób, ale myślę, że z godzinki na godzinkę będzie coraz więcej, e, ale tak, podchodzą jak najbardziej, e, zwłaszcza rodzinami.
E, Gdybyś mógł powiedzieć, co jest na twoim stoisku?
W naszym stoisku mamy generalnie naszą innowacyjną maszynę, czyli Milonizer. To jest jeden z naszych elementów, który mamy w klubie. Głównie on jest wykorzystywany do inteligentnego ustawiania naszych maszyn. Nasz klub głównie opiera się na tym, że jesteśmy w stanie wykonać trening w ciągu trzydziestu sześciu minut, taki, który na normalnej siłowni zająłby około półtorej godziny. Dodatkowo on jest bardzo łatwy, efektywny, a przede wszystkim bezpieczny.
Dobrze, mógłbyś mi pokazać tutaj, na czym to polega?
No i tak, jeżeli przychodzimy na, do nas na trening, przede wszystkim po szczegółowym wywiadzie, na którym określimy Twój indywidualny plan treningowy, dokonujemy profesjonalnej analizy składu ciała, następnie przechodzimy do maszyny. Logujemy się do niej opaską mag- magnetyczną i mamy kilka możliwości. Przedstawię Ci to na moim profilu, bo nie ma też dużej możli- dużego problemu z tym. I generalnie będziemy mieli też jakby dostosowanie całego przeskanowania twojego biom, twojej biometryki ciała, żeby ustawić wszystkie maszyny. Ale nie będziemy tego robić, tutaj ich nie mamy, ale mamy bardzo fajny test fitness, czyli zobaczymy, jaka jest szybka twoja reakcja, jak szybko potrafisz się zaadaptować do danej sytuacji, a dokładniej jak potrafisz szybko.
Czyli muszę odłożyć mikrofon.
No dawaj.
To ja poproszę. I również e, mój telefon.
Dobra, trzymam. Połóż sobie, cofnij się, kawałek.
I ja muszę robić to, co...
Tak, zobacz, jesteś niebieską kropką. Cofnij się do tyłu, tak żeby znalazł się w szarym punkcie. Dobra?
Aha.
Ok? I teraz musisz tak szybko przesuwać się na tą buźkę, dobra? Cyk. I za chwilę cyk, do przodu. Dajesz. I zobacz po środku. I jeszcze. I zobaczymy, który będzie miał najszybszy czas reakcji. Lewo. I zero. I mamy podsumowanie. Przejdziemy sobie dalej.
Jak z moją kondycją?
Twój najlepszy czas reakcji to było dziewięćset trzydzieści osiem milisekund, czyli całkiem, całkiem nieźle. Średnia to jest jeden przecinek jeden milisekund.
Całkiem nieźle. Dziś festiwal muzyki elektronicznej, ale poza muzyką również jest strefa sportowa. Co dzisiaj przygotowaliście na waszym stoisku?
E, Zajęcia sportowe dla dzieci.
Jak one wyglądały?
E, Nasza trenerka e, zorganizowała je, jakieś zabawy, gry takie ogólnorozwojowe, ruchowe.
Dużo było chętnych?
E, tak, całe statko.
A na co dzień czym się zajmujecie?
E, Prowadzimy zajęcia sportowe dla dorosłych i dla dzieci, crossfit, aerobik dla dorosłych. E, Od września ruszamy z jogą, badmintonem, e, jeśli chodzi o dorosłych, natomiast jeśli chodzi o dzieci, to mamy szeroką gamę zajęć. Zapraszam na, naszą, na naszego Facebooka.
Prowadzimy zajęcia B M X-owe i hulajnogowe we Włocławku. No i tutaj przyrządziliśmy właśnie taki tor, skatepark, gdzie dzieciaki mogą po prostu, y, trenować swoje triki, po prostu szkolić umiejętności na, na sprzęcie. Prowadzimy też warsztaty dla chętnych, dla wszystkich chętnych początkujących. Mamy sprzęt, który udostępniamy, wypożyczamy kaski, ochraniacze, rowerki, hulajnogi.
Gdzie można Was znaleźć?
Nas można znaleźć na naszej stronie w w w kropka california park kropka p l oraz na Instagramie i Facebooku, również California Park.
Ale widzę, że często reklamujecie się na tego typu e, imprezach, bo również widziałam Was na Targowym Śródmieściu.
Tak jest, jesteśmy wszędzie, gdzie się da. Staramy się zarażać tym sportem wszystkich młodych, żeby odciągnąć ich od komputera, no żeby ruszyli się po prostu i zależy nam na tym, żeby ta scena żyła jak najbardziej we Włocławku i żebyśmy szli w całą Polskę. Trenujemy zawodników młodych, żeby po prostu pokazywać ich na różnych eventach.
Dobra. Nareszcie Freshland Festival. Ja pamiętam, jak kilka dni przed festiwalem spotkaliśmy się, e, no i były zmartwienia, co z tą pogodą. E, ale jak widzimy, pogoda to chyba na zamówienie.
Pogoda jest na zamówienie, tak naprawdę czekamy, aż przyjdą mieszkańcy Włocławka. Spodziewamy się naprawdę wielkich tłumów, także będzie ogień. Zapraszamy.
Widziałam już wiele stoisk, gdybyś mógł troszeczkę o nich opowiedzieć.
Przede wszystkim wystawiają nasi lokalni przedsiębiorcy, przedsiębiorcy, którzy tworzą biznes we Włocławku, ale też którzy tworzą biznes poza Włocławkiem. Mamy firmy z Włocławka, mamy firmy z Brześcia, także tych firm naprawdę jest bardzo dużo. Także wystawców, wystawców, tak jak widać, to miasteczko freshlandowe jest naprawdę bardzo bogate.
E, Dominik, a jak ty oceniasz to miasteczko e, z punktu e, organizatora?
Najlepsi organizatorzy w mieście, jeżeli chodzi o imprezę kulturalną, a więc Fundacja Ładowarka, Włocławskie Centrum Biznesu, Freshland, tak więc zakończenie wakacji jest naprawdę przednie, jeżeli chodzi o nasze miasto. Do południa.
W sumie takiej imprezy jeszcze to miasto nie widziało, tak?
Dokładnie tak. Dwa lata temu mieliśmy małą, mały taki przedsmak tego całego wydarzenia, natomiast dzisiaj faktycznie wykorzystujemy w pełni i nowy WUNERW. Do południa dzieją się tutaj rzeczy, jeżeli chodzi właśnie o jarmark, jeżeli chodzi o strefę przedsiębiorców, a wieczorem zacznie się ta najbardziej wystrzałowa miejska impreza elektroniczna tutaj na przystani przy Piwnej.
Właśnie, festiwalowe miasteczko z przedsiębiorcami e, już niedługo się kończy. Opowiedzcie, co czeka nas wieczorem.
Wieczorem przede wszystkim czekają nas gwiazdy, które grają nie tylko tutaj, nie tylko we Włocławku, ale grają w całej Polsce. Mamy gwiazdy, które tworzyły jeden z największych festiwali w Polsce, którego nazwy no nie mogę za bardzo wymienić, tak? Natomiast chłopacy, którzy wejdą tutaj na scenę, na tą scenę dokładnie, na tą scenę, naprawdę rozkręcą taką imprezę, której to miasto jeszcze nie widziało.
No i gwiazda wieczoru, czyli...
C J Stone. C J Stone, D J z Niemiec, e, który naprawdę swoimi rytmami potrafił poderwać publiczność. To jest D J, który specjalnie przyjeżdża do nas do Włocławka. On e, dosyć często gra w Polsce, ale jednak Włocławek stwierdził, że jest takim miejscem, w którym napra-, jest takim miejscem, w którym naprawdę trzeba być, trzeba rozkręcić ten festiwal i co najważniejsze, mamy nadzieję, że to nie jest ostatnia edycja tego festiwalu, tylko następny festiwal w przyszłym roku już nie będzie festiwalem jedno-, jednodniowym, tylko dwudniowym. Także słuchajcie, szykuje się nam naprawdę przepotężny ogień.
Właśnie, czy wy uważacie, że za dwa, trzy, cztery, pięć lat e, Freshland Festival ma potencjał, e, aby być jeden z największych e, festiwali w Polsce?
E, wierzymy i wiemy doskonale, że zrobimy wszystko, żeby faktycznie Freshland Event, zarówno ten dzisiejszy, to dzisiejsze wydarzenie, jak i jego przyszłość była naprawdę na jak najwyższym poziomie. Zresztą musimy stawiać sobie coraz większe i coraz poważniejsze cele, żebyśmy mogli nasze wspaniałe miasto rozwijać, ale to wszystko dzięki i Urzędowi Miasta, to jest raz, panu prezydentowi, który wspiera nasze wydarzenie, również jeżeli chodzi o otwarty konkurs ofert, ale także fantastyczna grupa przedsiębiorców, sponsorów, partnerów, którym ogromnie dziękujemy. No i zaangażowanie nas wszystkich, tak więc mam nadzieję, że i dzisiaj będziemy się super bawić, a potem będziemy tęsknić za tego typu imprezami i będziemy mierzyć coraz wyżej.
Słuchajcie, bo prawda jest taka, że to przedsięwzięcie, które teraz mamy, to przede wszystkim jest dzięki właśnie naszym włocławskim przedsiębiorcom, tak? Przede wszystkim tym małym, mikro i średnim przedsiębiorcom, którzy budują nasze miasto, którzy tworzą miejsca pracy i dzięki tak naprawdę nim mamy to, co mamy, tak? Czyli mamy jeden z najlepszych festiwali w regionie i mam nadzieję, że w przyszłości razem z nami budo-, będą budować to wydarzenie dalej, tak?
Yes, of course.